Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwinta i na początku chciałem podziękować wam za 100 subskrypcji. Dziękuję, że jesteście ze mną i mam nadzieję, że będzie was coraz więcej i tak jak obiecałem już od tego odcinka kamerka się pojawia, to jest moja morda. Wiek od 14 do 23 lat możecie sobie wybrać, a dzisiaj sobie przygotowałem talię syndykatu pod lojalność. Jak wiemy, nowa aktualizacja wyszła, więc troszkę tutaj trzeba pozmieniać. A mianowicie tak, Jakub zostaje, teraz będzie na lojalności, czyli ta trzecia przemiana, która w zasadzie nic nie zmienia, tylko to, że ma zasłonę Jakub. W sumie spokojnie można go zablokować wtedy, tak? Magister, który teraz jest świetną kartą, zadaje 4 punkty obrażeń. Taki buff o 1 punkt, ale naprawdę teraz ta karta jest super, tak? Bo niszczy jakąkolwiek czwórkę, jeszcze ma za to monety, bo wyznacza nagrodę, tak? Także super karta, naprawdę. O, Ziggy Reuven, który zysk ma 9, jako że mamy te różne gangi, tak? Unikatowe. Mamy wszystkie, więc zysk 9 będzie. Tasak zostaje. No Tasak w zasadzie niepotrzebny nerf, moim zdaniem, no bo teraz taki Drakar jest w stanie go zdjąć. I tak większość ludzi go blokowało, jakaś tam jedna blokada zwykle gra w talii. Jak dla mnie niepotrzebny nerf, tutaj powinien bardziej Świder być znerfiony, bo Świder zostaje taki sam, tak, że za każdego złotnika zadaje jedno dodatkowe obrażenie na opłacie 2, więc za dwie monety 3 obrażenia i karta za 7 prowizji robi ponad 20, czasem 30 też, albo i więcej. Skurwiel Junior, który został też zmieniony, a mianowicie teraz na lojalności zadaje te 6 punktów obrażeń jakiejkolwiek jednostce, nie musi być wzmocniona. Wcześniej miał, że zyskuje amok na lojalności, a teraz amok ma od razu, tak? No i tutaj ta dalsza część, opłata 3 zniszcz wrogą jednostkę o sile 3 lub mniejszej zostaje. Filipa, fajny spender, tak. Myślę, że każdy wie, o co chodzi. Nowigradzka, która w dalszym ciągu wyciąga nam niziołków. Jest nerf, zostało odebrane zastraszenie, więc teraz tylko za karty zbrodni się wzmacnia w ręce, tak. Za każdą kartę zbrodni w ręce wzmacnia się ta karta. No ale mimo wszystko, jeśli dobierzemy jednego na pierwszej rundzie i nie wiem, Ferko na przykład, to jesteśmy w stanie wyciągnąć dwóch od razu, którą zrobią w dalszym ciągu fajne punkty, no bez tego zastraszenia, ale w dalszym ciągu fajne punkty zrobią.
Ze zbrodni mamy tak, dwa fistechy, ochłodę w pontarze razy dwa, krwawa rozrywka, wymuszenie i kanciarz. Tutaj fistech fajnie może z ulicznym dealerem grać, jako też daje trutki. Jeśli przeciwnik tam oczyści już, albo wiemy, że nie zatrujemy, no to możemy swoją jednostkę tutaj otruć i dostaniemy monety. Morska hiena razy dwa, bardzo fajny spender i banda urwisów. Także tutaj zysk i też dodatkowy spender w razie czego. I oczywiście Redańczyk, który jest taką odchudzarką, Ferko wyciągarką, odchudzarką, a Nowigradzka wyciągarką i odchudzarką, tak. No dobra. Myślę, że to tyle. Także zapraszam do meczu. No dobrze, i mamy mecz. O nie. O nie.
Nie będzie tu drugiego Sodden.
Insektoszczury. No dobra. Może damy radę. Ok, jest niziołek, bardzo fajnie. Tutaj Dijkstra, Ziggy Reuven. Może być na pierwszą kartę też, na pierwszy ruch, jak najbardziej. Też tutaj niziołek fajnie. Spender jest, magister super. Myślę, że zamienię ten fistech. Chciałbym tutaj Nowigradzką wyjąć. Aj, no nie wyszło. Niestety. Dwie morskie hieny. Raz, dwa, dwie, trzy. Trzy karty. W zasadzie mogę zagrać tego Reuvena. Najpierw niziołka. Później Reuvena mogę zagrać i później na dwie morskie hieny nawet mogę tutaj grać. Żeby troszkę te siły rozłożyć, bo on może mieć wersję z Yrdenem. On może mieć wersję z Yrdenem. Więc myślę, że to ma sens. Jeśli mamy dwie hieny, można to wykorzystać. W sumie. Okej. Otworzy te trutnie, tak. Tutaj w zasadzie ten junior, chociaż Świder lepiej wejdzie, no to trutnie. Dobra, raz sobie ulepszymy. I zagram drugą od razu. Okej, Maxi leci od niego, więc tutaj
Nie zwykłam dawać nikomu.
raczej spodziewam się Yrdena, tak szczerze.
Rabuję trupy. Czasem bardzo świeże.
Okej. Myślę, że mogę tą ochłodę w Pontarze zagrać nawet. Chociaż tyle, że przeciwnik zaczyna, tak? Albo magistra. Chociaż nie wiem, magistra chyba zostawię na razie, bo to jest tyle samo zysku tutaj. O, mógłbym nawet tą Maxi z magistra później zabić, tak? Więc to spoko. Myślę, że to spoko opcja. Okej, on będzie teraz wzmacniał je, tak? Będzie teraz tutaj wzmacniał. Myślę, że zagram tego magistra jednak teraz. Na to Maxi.
Mówię, iż obsrałeś już ze strachu bluty.
Okej. Mamy 9. Oczywiście. Dobra, przebiłem go. No on teraz wzmacnia pewnie tutaj. Albo Chimerą. No zobaczymy, co zagra. W każdym razie dobrze, że zaczyna, tak? Dobrze, że zaczyna przeciwnik. Teraz myślę, że to wymuszenie mogę zagrać. A jeszcze tworzy te trutnie. Okej, już całkiem tutaj sporo tych kart. No jeszcze ma dowódcę, tak? No teraz będzie wzmacniał, więc tutaj muszę jakoś przycisnąć. Czy w zasadzie mógłbym tego juniora zagrać? Tylko czy jest sens, tak szczerze? Chyba nie ma sensu tego juniora grać. Albo mogę pasować nawet. On będzie stratny karty. Myślę, że to nie jest głupi ruch. Tak zrobię. Spasuję teraz. Okej, pasożyt. On na pewno miał tam jakieś amulety, tak? Ten kościany. Tak sądzę, że miał na ręce. Okej. No i zobaczymy, czy on zagra. Raczej nie powinien. Jeśli nie, myślę, że mogę spróbować tego kanciarza, bo teraz mam chyba 3 monety. Z tego co pamiętam. Chyba bym zamienił tą nowigradzką, jako że mamy ferko. Dobra, 2 monety, okej, więc mogę w zasadzie zagrać to. Okej, fajnie, dobra. Tutaj Redańczyka nam wezwie. Więc Last Say'a mam.
Last Say'a mam. Ze wzmocnieniem muszę uważać, bo Yrdena tutaj się należy spodziewać. Niestety Tasaka jest Jakub. Myślę, że tego niziołka zamienię, Nowigradzką też. No niestety nie mamy Tasaka, ale myślę, że tutaj z banku Vivaldiego bym go wyjął. Raczej zagram teraz tego Ferko w tą Nowigradzką. Ile tutaj mam? Raz, dwa, no trzy. Okej, mogę zagrać, tak? Pod tego Tasaka ewentualnie.
Zwiążą cztery cale żelaza.
Dobra. I dajemy naprzód. I teraz bank Vivaldiego. Tutaj będę miał 8 monet, więc na pewno Tasaka tutaj znajdę. Na pewno znajdę, tylko czy jak go znajdę gdzieś bliżej, no to będę trochę stratny z monetami, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kart, czyli potrzebuję 3 monet. Potrzebuję 3 monet i na pewno mam Tasaka. Tak szczerze chyba bym zagrał tego juniora. Nawet tutaj w trutnia zyskam... Nie, w trutnia się nie opłaca. Raczej tutaj w szepciuchę, tak? Zyskam 4 monety. Więc tutaj na spokojnie mogę zniszczyć jeszcze od razu. Niech będzie. Mam 3 monety, więc teraz tutaj Tasaka zagram z banku. Okej.
Może odciąć mu łeb. Byłby piękny dar dla króla.
Tasak z banku. Dobra, fajnie. Akurat na 2 ładunki jeszcze, spoko. On mi to raczej zabije. Albo zablokuje, coś w tym stylu. Sirocco. Zobaczymy. W każdym razie złotników mamy 5 w rzędzie. Szczerze Igni się nie spodziewam. Prędzej tego Yrdena.
Myślę, że teraz mogę tutaj uderzyć. Chyba w te trutnie bym bił. Nawet chyba bym tu Świdra zagrał. Świder. I użył wszystkie monety od razu, tak szczerze, bo będę miał... No, chyba tak zrobię. O, tu trzeba kontrować te trutnie jednak. Okej. Mhm, przenosi. Dobra, nie szkodzi, bo mamy juniora jeszcze, więc tutaj za 3. Jedno sobie mogę przejąć nawet. To mi robi 5, więc tutaj za 3 będę miał 2, okej. Więc sobie zrobię tak, że po prostu uderzę tym. Ja będę miał 2, więc jak on tego nie wzmocni, to Filipą sobie przejmę jednego trutnia jednak chyba. Jednak tak bym zrobił. Mhm. Okej. Przejmuję sobie tutaj jednego. Nie ma co.
Poniesiecie konsekwencje swojej głupoty.
Żeby on miał mniej tych jednostek, tak? Bo jeśli on użyje yennefer, no to mi też wzmocni, tak? Więc tutaj myślę, że tutaj w jednostkę jest podobnie chyba. Okej, dokładnie. Więc w zasadzie on ma ile tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, troszkę więcej miał. Dobra, później będę liczył. Trójka, dobra, bijemy. Od razu juniorem też. Okej. Okej. Spoko. No i teraz już tutaj nie zabijemy, zabijemy jeszcze yennefer. Ale chyba tutaj Tasak by wszedł teraz za więcej troszkę. Dobra, wzmocnimy sobie tył.
3, 2. Chyba tutaj Tosek wejdzie za więcej teraz jednak. 4 monety, 5 punktów, tak. Okej, tak się spodziewałem tego Irdena.
Miejmy to za sobą.
No niestety. Chociaż chyba przebijam.
Ocalę ludzkość przed zagładą.
Przebijam. Tak? Nie, remis. Okej. Okej, remis. Na insektoidy, no to całkiem nieźle, tak? Całkiem nieźle. Okej, lecimy następny mecz. No dobra, Scoia'tael, Symbioza.
Zrobię, co w mojej mocy.
Scoia'tael, Symbioza. Ja zaczynam. Dobra. Mamy Ferko, więc tutaj niziołka możemy wyciągnąć jednego. Jedną hienę zamienię. To bym zostawił. To bym zostawił, ale tak szczerze tutaj trwałą rozrywkę mogę zostawić, jak on zagra Hamadriadę. Myślę, że ochłodę jedną bym zamienił, chociaż wymuszenie chyba. Tak szczerze. Raczej tylko dealera. No nie udało się dobrać tutaj niziołka. Ale myślę, że i tak sobie zaczniemy Ferko i tutaj wyciągniemy tego jednego niziołka chociaż.
Masz szczęście, że łba nie
Dobra. Może później. Tak. Tutaj krwawa rozrywka też fajnie działa właśnie z tym dowódcą, bo możemy sobie dołożyć tych monet, jeśli nie mamy, tak. I tutaj Hamadriada będzie na 6, więc dokładam monetkę i zabijam na hita. Jak to się mówi. Okej, jest są dębostworki. Zobaczymy, czy ma lojalność. Okej, ma lojalność. Więc myślę, że ten kanciarz po prostu standardowo wzywamy Redończyka, teraz morska hiena.
Czasem i trzy razy można się pomylić.
Okej, pirotechnik.
O-o.
No pirotechnika tutaj mógłbym nawet z magistra. Ale w zasadzie nie wiem, czy chcę teraz, tak szczerze.
O, to się przyda.
Tylko jeszcze nie wiem do czego.
Musiałbym haracz. Jeśli ma hartowanie, no to mu wejdzie, tak? Ma hartowanie, okej. No dobra. Nie jest źle. To mu niszczę nawet. To mu niszczę. Ale mam dosyć sporą przewagę w punktach. Więc myślę, że on gra lojalność, więc tutaj Sirocco nie ma żadnego. Myślę, że zagram po prostu te 3 punkty i wzmocnię tą hienę dalej. Okej. Pasował. Teraz dwie karty mógłbym zagrać. Zobaczymy, co tutaj dobiorę. Raczej blidować go nie chcę. Tak. Okej, jest świder, fajnie. Uliczny dealer. Te trutki bym zostawił, tak szczerze. Chyba jednak zamienię to. Bandę urwisów mógłbym zagrać. Troszkę średnio. Jeszcze potrzebuję Tasaka i Jakuba najlepiej. Najlepiej tych 3 złotych. Wolę zostawić chyba tą trutkę, tak szczerze. Chociaż oni mają... On ma oczyszczenie, tak. Nie wiem, czy jest sens. Dobra, zabiorę, zamienię tego dealera. Zamienię dealera, zagram bandę urwisów. Zobaczymy, co on zagra. Jeśli zagra pirotechnika na 4, on i tak mnie zabija. Zostawmy sobie tak. On i tak mnie tutaj lekcją przyrody zabija. Okej, jest Hamadriada.
Ziemio, stwórz ogień!
Okej.
Wietrze, odetnij płomienie!
Mógłbym to przejąć nawet. Mógłbym to przejąć. Ale nie chcę chyba wykorzystywać tylu monet. Tutaj juniora też bym nie chciał grać. On ma chyba obrońcę raczej, więc tu i tak. Chyba że zagram po prostu to wymuszenie albo chłodę w punktarze. Po prostu. A ja mogłem użyć 2 monet, tak szczerze. Dobra. Dajmy to na 7.
Zostaną mi dwie monety. Ja teraz pasuję, tak? Okej, wywalił się z Hamadriad.
Ziemio matko, oddaję ci to życie, z ciebie wyniosło, do ciebie wraca.
Nie wiem, czy potrzebnie. I dwa ładunki lidera, okej. No może myślę, że pójdę na 2-0. Albo nie miał gorszych kart, tak? Ja myślę, że tutaj pirotechnika drugiego mógłby mieć. Okej, troska triad. Czyli jednego oczyszczenia nie ma. W sumie mogę go podstraszyć, jeśli zagra obrońcę. W sumie na obrońcę mógłbym użyć tej trutki nawet. Szkoda, że zamieniłem tego dealera. Nie pomyślałem o tym. Może dobiorę jeszcze raz. Okej, jest tasak. No i drugi fisty, elegancko. Nie wiem, czy nie zamienię tego niziołka jednak. No dobra, spodziewam się tego obrońcy, tak szczerze. No tutaj sobie z banku Vivaldiego wyjmuję cokolwiek. Świder mam. Spenderów mam dość dużo, więc tą morską. Okej, fajnie. Ziggy Roiven, dwie monety. Więc tutaj pójdę na full. Okej. Tu jest cel dla magistra. O, tylko muszę zapłacić haracz.
Ekstraordynaryjnie.
No dobra, spoko. I teraz mogę grać tasaka nawet. I tutaj od razu dwa ładunki użyć. No, myślę, że okej. Dunka. Oj, Dunkę to nie. Dunkę to zabijam. Dunkę to zabijam.
Jeden dobry dłan to martwy dłan.
Dunki nie chcę. Okej. Myślę, że tasak. Tasak. Ewentualnie bank Vivaldiego. Szybko. O 6 kart mam, tak. Okej, on mi blokuje tutaj juniora.
Moja matka będzie dumna.
Okej. Raczej już nie ma więcej blokad. To, że ma ciarana, jak ja tu mówię.
Jestem krasnoludem interesu.
Dobra.
Zagraj obrońcę przeciwniku. Tutaj na 6, czyli jeszcze dwie monetki i wyciągam Jakuba. Mogłem go wyciągnąć od razu, tego Jakuba w zasadzie. Okej, lekcja przyrody. No o tym mówię, tak? Teraz Tasaka, no łatwo skontrować bardzo. Znaczy zrobił już sporo punktów, tak? Bo zrobił 15 punktów, tak? Plus monety. Znaczy z monet w sumie się wykorzystuje, tak? Ale na tej umiejce dowódcy. Nie wiem, czy nie użyć teraz Świdra. Chociaż nie, tego obrońca mogę przejąć Filipo. I ja bym tutaj wzmacniał raczej... Tak, obrońcę przejmuję piątką. Okej, jest Eithne, którą zabijam.
Stawiam dwa jabłka, że nie wyjdziesz z gapią żywy.
I te dwie driady raczej też bym zabił. Żeby nie miał tej symbiozy. Pełna kontrola po prostu. Szczerze, trochę przyjemniej mi się gra tą wersją na lojalności niż tą poprzednią po prostu. Trochę przyjemniej mi się gra. Okej, i teraz mogę tutaj Ziggy Roivana na spokojnie.
Się uśmiechał, jestem śmiertelnie poważny.
Spendera będę miał Jakuba, tak? No i Filipa jeszcze, także myślę, że okej. Na 6 monetach. Teraz bym Filipa zagrał. Chyba że zagra obrońcę, no to... O, proszę bardzo. Proszę bardzo, jaka niespodzianka.
Mały potworze.
Bardzo chętnie sobie to wezmę, dziękuję bardzo. Przeciwnik ma Gorda. Raczej jeszcze jedno oczyszczenie. Faw zagrał? Nie zagrał.
Teraz zagrał.
Szumi woda, szumi, szumi.
Okej, odrodzenie natury raczej tutaj w ósemkę pójdzie, tak? Więc ja to spróbowałbym zatruć. Albo jeszcze poczekam jedną turę. Bo on mi chyba już tutaj nie zabija Jakuba. Także zagram Jakuba teraz po prostu.
Muszę działać bez względu na cel.
I tutaj jeszcze Gord fajnie wejdzie. Znaczy nie Gord, tylko Gezras, przepraszam. No i teraz mu truję najsilniejszą, tak? O, miał jeszcze oczyszczenie. Dobrze, że poczekałem. Okej. Czyli tutaj truję Moren, tak? Bo tutaj wejdzie za 11. Też mogłem to full wzmocnić w zasadzie. No i teraz ma Gorda, tak? Okej, jeszcze z Rady Sengrima. Jeszcze dobierze. A myślałem, że dobierze tego, pirotechnika. Tak jak ja to miałem zawsze.
Może jestem niski, ale przyjemność lubię.
Okej. No, już przeciwnika tutaj dobijać nie można, ale no, jak widzicie, udało się wygrać. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i zapraszam też na Discord oczywiście. Wszystkie linki w opisie, na strony. Zapraszam do subskrypcji. O, też jakoś tam mam w planach zacząć streamować, może nawet na 200 subów, także wybijajcie. A kto wie, może prędko jakieś live'y się pojawią też. No i to by było na tyle, także trzymajcie się i do następnego.